Hi guys, witam was na naszym kanale i dzisiaj przychodzę z haulem zakupowym z wyprzedaży. Nie jest to mały haul, bo jak widzicie... O, ciężkie. Trochę tego jest. I co, zaczynamy haul, ale na samym wstępie nie zapomnijcie jeszcze o łapeczce i subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco. A więc co, zaczniemy od takiej zwykłej, czarnej koszulki, takiej jakby crop top. Jeszcze jej nie miałam na sobie, więc dopiero gdy będę nagrywała wam jakieś przebitki, to zobaczę. Mam nadzieję, że to nie będzie prześwitowało, naprawdę liczę na to. Ona była dość tania, więc wiedziałam, że ją zamówię. Wydaje mi się, że może być i taka, wiecie, basicowa, mam nadzieję, że rękawy będą jej pasowały. Następnie mam taką fioletową bluzę. Naprawdę jest przepotężna, jest prześliczna. To ma troszeczkę inny kolor w rzeczywistości. Troszeczkę wam tam przekłamuję, ale nie jest źle. Jest to eleczka, męski dział i jest zarąbista. I ogólnie zapomniałam powiedzieć, że większość tych rzeczy jest z Sinsaya. A jeżeli coś nie będzie z Sinsaya, to wam oczywiście powiem, bo jakoś tak powiem wam, że wyszło, że jakoś w większości zamawiałam z Sinsaya. No i co? Następnie mam takie spodenki. Ja akurat kupowałam stacjonarnie, bo powiem wam, że ja tak nie ufam spodenkom za bardzo, żeby tak zamawiać. I jak byłam kiedyś z moją mamą i zobaczcie to. One są, dobra, nie wyglądają. Nie wyglądają, ale tutaj właśnie widzicie, są naprawdę, a, zarąbiste, zarąbiste są. Następne są takie zwykłe leginsy, no bo jest to jednak back to school film, więc są takie zwykłe leginsy się przydadzą na W F, czy po prostu do chodzenia, czy jak będzie zimno, to pod spodnie założyć po prostu. No i co, ta rzecz też jest czarna. Ja nie, nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi, ale za chwilę podam kolorowe rzeczy. Takie, proszę bardzo, zwykłe jeansy. O, takie zwykłe czarne. Kolejne też są spodnie, tym razem inny kolor niż czarny. Takie, o, proszę bardzo, takie, nie wiem, chyba garniturowe, tak to się mówi. No co, są spoko, trochę duże w talii są na mnie, ale to się przejdzie, to się przejdzie. Już były zwężane, na, wiecie, chyba coś mi się przytuło w wakacje, gdy to było zwężane. No, no, no nie wiem, no nie wiem, nie komentujmy tego, okej. Kolejne są takie, co to ma być? Ej, guys, one tak nie wyglądają w rzeczywistości, są takie ładne, różowe, takie ładne, różowe jeansy. No i co? Oczywiście łajdeki. Chyba wam nie mówiłam przy poprzednich, no ale takie, proszę bardzo, różowe łajdeki. One były u krawcowej, bo i tak były za duże, to jest jakby czterdziestka, a stwierdziłam, że mi ona nie pasowała, no i tak nie do końca. I ja lubię sobie ją bardzo łączyć z tą koszulką. One mają idealne jakby odcienie, więc po prostu lubię je tak łączyć z jakimś białym topem, z jakimś czarnym topem, no idealnie, idealnie. Ale jeżeli już tak <laughs> mówimy sobie o różowym, to wiecie, pink, co do tego nam pasuje? Black, black, you know, black pink, black pink. Jakby, czy wy jesteście na to gotowi?
Oh my god! Y, to jest Sinsaya, tak. To wszystkie rzeczy były Sinsaya? Tak, tak, dobrze, dobrze. Myślałam, że wam zapomniałam powiedzieć. Y, jakby I'm in love. Ale tego nie wiedziałam. Dopiero jak to przyszło, dowiedziałam się, że mamy tutaj BLACKPINK z photobooku, booka Born Pink. No, jakby to nie jest najlepsze. To jest żółte, to jest pomarańczowe i różowe, no i jakieś, wiecie, czarne i w ogóle. No nie jest to najlepsze, ale to love, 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 love. Jeżeli już tak mówimy sobie o BLACKPINK, to jakaś może boys band? I don't know, I don't know. Polowałam na B T S koszulki, tak, bo to są B T S koszulki Sinsaya, bo były naprawdę fajne, ale no nie było, nie było. E, więc mam taką o z croppa. No, I mean, this is so cute. I mean, just look at this, guys, look at this. Tak się ona prezentuje. Ja po prostu lubię to sobie jakoś, wiecie, związać tutaj z tyłu gumką, bo jakby ta długość. Co to jest za długość? Czy mi ktoś może powiedzieć, co to jest za długość? To nie jest ani krótkie, to nie jest ani długie, to jakby w połowie takie koszulki, nie wiem, kto wymyślił. I ten print, print, wiecie, to tie-dye, to jakby it's not best, but I mean, I love it because, you know, it's B T S, B T twenty-one. I just love it. I następna jest troszeczkę ładniejsza według mnie, taka czarna. O, i tutaj mamy właśnie całe B T S, właśnie w tych, wiecie, w tych takich, no wiecie, <laughs> wiecie o co chodzi. Zapomniałam, jak to się nazywa. To też jest z croppa. Yy, I co? Zarąbiste są, zarąbiste są. Pewnie jeszcze są w croppie, więc jeżeli lubicie K-pop i tym bardziej B T S, w ogóle jesteście armii, to w ogóle pędźcie, bo jeszcze powinny być, były na promocji. Ta różowa chyba była za dwie dychy, a ta czarna za trzy. Wydaje mi się, że coś takiego to było, ale no nie pamiętam już, jak to dokładnie było. Następnie mam takie zwykłe, niezwykłe spodnie. Też niby takie garniturowe, ale troszeczkę takie, jak mówiłam, niezwykłe. Mają tutaj takie wycięcia. Szczerze, ja je widziałam właśnie w Sinsayu na promocjach, ale miałam takie jakby cztery dychy, to nie idzie za mną. Ale później byłam właśnie w sklepie, wiecie, tak stacjonarnie, patrzę, spodnie, dwie dychy, więc po prostu wzięłam, no i co? Są git w sumie. Dobra, zauważyłam, że nam trochę światło się popsuło, e, mimo tego, że mam lampę, no trudno. Kolejna jest taka biała, zwykła koszula. Ona chyba nie była na promocji, ale ją po prostu wzięłam, bo jakby nie mam takiej jakby, wiecie, jakby, jakby oversize'owej koszuli, więc stwierdziłam, że idealnie się nada. I te rzeczy w sumie, te trzy ostatnie rzeczy przyszły mi ostatnio, dokładnie to w sumie dzisiaj. No i co? Pierwszą mamy taką oto niebieską bluzę.
No i co? Ona też jest z męskiego działu, to jest ta sama co ta fioletowa, więc po prostu stwierdziłam, że zamówię, choć nawet ich nie miałam na sobie, więc ja nawet nie wiem, jak one na mnie leżą, ale zamówiłam. Kolejna jest taka zielona, ona ma inny trochę kolor, ale przekomuję Wam. O, może taki nawet ma. Coś takiego. No i to jest ta sama co ta różowa, tylko właśnie taka zielona. Ostatnia rzecz to są takie spodnie. Ja się czaiłam na nie na promocji jak były, ale nie było mojego rozmiaru, więc no jakby teraz dopiero był mój rozmiar. I były dwa razy droższe, ale no cóż, i takie zamówiłam. Mam nadzieję, że będą na nie pasowały, bo jeszcze ich nie mierzyłam, więc co, tak się prezentują. No i co? Powiem, że tak się dość streszczałam i wydaje mi się, że ten film nawet nie będzie miał dziesięć minut, ale mam nadzieję, że taki wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco. No i co? Miłego dnia, wieczoru, południa, whatever. Love you guys and bye bye!